Od pierwszego stycznia bieżącego roku podatnicy, płatnicy, doradcy podatkowi, księgowi walczą z chaosem spowodowanym Polskim Ładem. Ta nieprzemyślana rewolucja podatkowa nie tylko doprowadziła do pogłębienia niesprawiedliwości podatkowej, ale przede wszystkim braku możliwości pewnego, oczywistego stosowania nowych przepisów wprowadzonych w wyniku właśnie tak chaotycznie przygotowanej rewolucji. Od tego czasu dokonano kilkuset zmian w przepisach zwanych Polskim Ładem. Jednak w ostatnim czasie ukazał się projekt, który przewiduje zmianę tych przepisów bardziej gruntowną. Od pierwszego stycznia mamy zasady opodatkowania osób fizycznych, które przede wszystkim dotyczą podwyższenia opodatkowania poprzez składkę zdrowotną nieodliczalną od podatku, a także ulgę dla klasy średniej. Od pierwszego lipca bieżącego roku według przepisów projektowanej ustawy będziemy stosować obniżoną stawkę podatku dochodowego od osób fizycznych, czyli zamiast siedemnaście procent dwanaście procent w pierwszym przedziale skali podatkowej. Ale jednocześnie jest zlikwidowana ulga dla klasy średniej. Oznacza to dla wielu podatników zmianę, czasami korzystną, czasami neutralną, być może nawet dla niektórych niekorzystną. Ale przede wszystkim oznacza to konieczność przeliczenia na nowo wynagrodzeń, zaliczek na podatek dochodowy od osób fizycznych pobieranych przez płatników, a także sprawdzenia, w jaki sposób to wpłynie na sytuację wszystkich podatników podatku dochodowego od osób fizycznych. Tu trzeba od razu powiedzieć, że w tym roku księgowi nie będą mieli wakacji, ponieważ w lipcu będą na nowo odbierać oświadczenia o korzystaniu z ulgi dla kla-, z ulgi dla klasy średniej, ale także przede wszystkim kwoty wolnej od podatku. Tutaj będzie możliwość wybrania, u którego pracodawcy, w jakiej części z tej kwoty wolnej będziemy korzystać. A to oznacza, że za lipiec służby księgowo-finansowe będą na nowo przeliczać wysokość wynagrodzeń. Oczywiście efekty tej zmiany rewolucji podatkowej wszyscy odczujemy dopiero trzydziestego kwietnia przyszłego roku, kiedy ostatecznie okaże się, czy zapłaciliśmy wyższe czy niższe podatki. To oznacza także, że te nasze prace, które wykonywaliśmy od początku roku, ta próba zrozumienia tych przepisów jest już nieaktualna, ponieważ na nowo będziemy musieli uczyć się, jak stosować te rozwiązania w zakresie podatku dochodowego od osób fizycznych. No i w najbliższym czasie czeka nas także kolejna nowelizacja ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, która już została zapowiedziana. Na razie nie mamy jeszcze projektu zmian ustawy, ale oczywiście pewne informacje do nas docierają, więc znowuż będziemy uchylać niektóre rozwiązania wprowadzone pierwszego stycznia w trakcie roku podatkowego.
Takiego chaosu, takiego braku przemyślenia skutków podatkowych wprowadzonych zmian nie mieliśmy nigdy przez ostatnie trzydzieści lat nowoczesnego systemu podatkowego. Przed wprowadzeniem Polskiego Ładu Polska zajmowała przedostatnie miejsce w rankingu konkurencyjności systemów podatkowych państw O E C D. Nie mam wątpliwości, że po wprowadzeniu Polskiego Ładu oraz kolejnych zmianach, nowelizacjach Polska zajmie ostatnie miejsce.